Dolar Boone'a Cartera wciąż leżał ciepły w kieszeni, kiedy zdał sobie sprawę, co właśnie zrobił. Przez trzydzieści siedem lat nigdy nie osiągnął handlu, który przeczyłby wszelkim zasadom przetrwania na tym terytorium. Każdy z tutejszych ludzi znał pierwsze prawo: nigdy nie oddawaj konia, ani za złoto, ani za wodę, ani za nic. Stał jednak tam, obserwując, jak jego jedyny koń znika w pyle, a ranna dziewczyna Apaczów czepia się jego grzbietu. Ten sam koń, który miał go jutro zawieźć do miasta, by sprzedać go na przejazd pociągiem na wschód. Ten sam koń, który stanowił jego ostatnią szansę na ucieczkę spod upadającego rancza. Poszedł za jednego pogniecionego dolara i powodów, które nie miały sensu dla nikogo, łącznie z nim samym. Dziewczyna umierała, kiedy ją znalazł. Krew sączyła się przez prowizoryczny bandaż wokół jej nogi, a twarz była blada z bólu i wyczerpania. Każdy przyzwoity mężczyzna pomógłby jej dotrzeć do lekarza, ale każdy rozsądny mężczyzna sam zabrałby ją do miasta, nie oddając swojego jedynego środka transportu. Dlaczego więc to zrobił? Może to była rozpaczliwa wdzięczność w jej oczach, kiedy wcisnęła mu dolara w dłoń? Może to przez sposób, w jaki wyszeptała łamaną angielszczyzną „dziękuję”, a jej głos brzmiał jak głos kogoś, kto stracił nadzieję. A może po prostu rozpoznał spojrzenie kogoś, kto walczy o przetrwanie. To samo spojrzenie, które widział we własnym lustrze każdego ranka, kiedy liczył dni do zajęcia jego ziemi przez bank. Teraz, gdy czekał go dwudziestomilowy marsz do domu, nie mając nic poza dolarem do pokazania za najcenniejszy
Wschód, z powrotem na farmę brata w Missouri, gdzie porażka smakowała mniej gorzko niż pod bezkresnym zachodnim niebem. Wtedy ją zobaczył. Dziewczyna nie mogła mieć więcej niż szesnaście lat i osunęła się na głaz z przesiąkniętym krwią prowizorycznym bandażem wokół nogi. Jej ciemne włosy były skołtunione od kurzu i potu, a jej tradycyjny strój Apaczów był podarty od czegoś, co wyglądało jak upadek z konia. Kiedy usłyszała, że się zbliża, podniosła głowę z czujnością kogoś przyzwyczajonego do niebezpieczeństwa. Pomocy, powiedziała łamaną angielszczyzną, a jej głos ledwo przekraczał szept. Proszę. Boone zsiadł z konia i podszedł ostrożnie. Na tym terytorium zaufanie było luksusem, na który niewielu mogło sobie pozwolić, zwłaszcza między osadnikami a Apaczami. Ale rana dziewczyny była prawdziwa i głęboka. Bez odpowiedniej pomocy medycznej infekcja nastąpiłaby w ciągu kilku godzin.
Najbliższy lekarz jest w Pine Ridge, powiedział Boone, klęcząc obok niej. To cały dzień jazdy. Oczy dziewczyny wypełniły się rozpaczliwymi łzami. Nie mam konia. Rodzina... Myślę, że nie żyje. Sięgnęła do małej sakiewki przy pasie i wyjęła z niej pognieciony banknot dolarowy, którego papier zmiękł od niezliczonych rąk. Kupuję konia. Wszystko, co mam. Boone wpatrywał się w dolara. Jego koń był wart co najmniej sześćdziesięciu dolarów, może siedemdziesięciu dolarów dla odpowiedniego nabywcy. Ta dziewczyna ofiarowywała mu wszystko, co posiadała, czyli w zasadzie nic.
Posiadłość, oświetlając wyschnięty staw i szczątki szkieletów z niegdyś kwitnącej hodowli bydła.
Z pięćdziesięciu, z którymi zaczynał dwa lata temu, pozostało dwanaście głów. Boone upadł na schody werandy, wyczerpany i wątpliwy w swojej zdrowiu psychicznym. Jutro będzie musiał przejść te same dwadzieścia mil do miasta, niosąc wszystko, co zdoła zdobyć, aby zdążyć na popołudniowy pociąg. Bez konia nie było innego wyjścia. Banknot miał zapłacić za trzy dni, a on miał przy sobie dokładnie cztery dolary i trzydzieści siedem centów. Cóż, teraz pięć dolarów i trzydzieści siedem centów dzięki jego charytatywnej transakcji. Już miał wejść do środka, gdy usłyszał tentent kopyt zbliżający się z głównego szlaku. Wiele koni, poruszających się w równym tempie. W tym odległym rejonie wizyty po zmroku zwykle oznaczały kłopoty. Boone sięgnął po strzelbę stojącą przy drzwiach, choć miał nadzieję, że nie będzie mu potrzebna. Sześciu jeźdźców apaczów wyłoniło się z ciemności, a ich konie utworzyły półkole wokół jego posiadłości. Mężczyzna pośrodku siedział, wysoki i dostojny, a jego wyblakła twarz naznaczała lata mądrości i trudów. Orle pióra zdobiły jego długie, siwe włosy, a na piersi lśniły srebrne ozdoby. Był to niewątpliwie człowiek bardzo ważny. Boone stał powoli, trzymając strzelbę opuszczoną, ale w gotowości. Wieczór! Zawołał spokojnym głosem, mimo że biło mu serce. Przywódca podniósł rękę w geście pokoju. Jesteś człowiekiem, który pomógł dziś mojej córce.
Przyszłość dla córki nieznajomego zasługuje na coś lepszego niż porażka. Skinął na swoich jeźdźców. Moi ludzie wiedzą dużo o przetrwaniu w trudnych warunkach. Wiemy o głębokich źródłach wody, o trawach, które rosną w trudnej glebie. Boone poczuł dreszcz czegoś, czego nie doświadczył od miesięcy – nadziei. Nauczył się jednak nie ufać nadziei zbyt łatwo. Co ty mówisz? Zapytał ostrożnie. Wódz uśmiechnął się po raz pierwszy. Mówię, że jutro wszystko się zmienia.
Wódz Dakota skinął na Buna, by do niego dołączył, z dala od pozostałych jeźdźców. Ruszyli w stronę wyschniętego koryta potoku, który niegdyś zaopatrywał bydło Buna w wodę. Wódz ukląkł i zgarnął garść popękanej ziemi, pozwalając jej przesiać mu przez palce. Ta ziemia nie zawsze umierała, powiedział cicho. Trzydzieści lat temu przyprowadził mnie tu mój dziadek. Woda płynęła przejrzysta i głęboka, zasilana przez podziemne źródła, o których wasi ludzie zapomnieli. Serce Buna zabiło mocniej. Podziemne źródła? Biali osadnicy kopali studnie w niewłaściwych miejscach, ciągnął wódz Dakota. Zobaczyli wodę na powierzchni i myśleli, że to wszystko mówi. Ale woda ma pamięć. Podąża ścieżkami wyrzeźbionymi przez czas, a nie przez wygodę. Wódz wstał i wskazał na kępę prastarych drzew bawełnianych jakieś ćwierć mili na północ od domu Buna. Twoja woda jest tam, piętnaście stóp w dół. Mój dziadek pokazywał mi znaki, kiedy byłem chłopcem, kiedy uczyłem się tropić. Dlaczego mi to...
Wymagałoby to jednak inwestycji, których on nie miał.
Jakby czytając w jego myślach, wódz Dakota uśmiechnął się. Moje plemię potrzebuje zaufanego partnera w tej dziedzinie. Kogoś, kto uczciwie traktuje zarówno białych podróżników, jak i handlarzy, Apaczów. Mamy srebrną biżuterię, ceramikę i wyroby tkackie, które przynoszą wysokie ceny w osadach. Potrzebujemy kogoś, kto zajmie się transakcjami z wagonami. Proponujesz mi partnerstwo? Spytał Boone, nie mogąc uwierzyć w to, jak potoczyło się jego życie. Oferuję ci szansę, by odwdzięczyć się za dobroć, którą okazałeś mojej córce, ale nie jałmużną. W głosie wodza pobrzmiewała waga biznesowej propozycji. Zapewniasz lokalizację i zajmujesz się negocjacjami. Dostarczamy towary i wiedzę, aby twoja ziemia znów była opłacalna. Zyski dzielimy się porówno. Boone poczuł, że jego świat zaczyna się kręcić. Dwanaście godzin temu planował rzucić wszystko i uciec na wschód. Teraz zaoferowano mu nie tylko koło ratunkowe, ale także całkowitą przemianę jego perspektyw. Dlaczego? Zapytał. Dlaczego mi to ufać, wodzu Dakota? Wódz Dakota położył wyblakłą dłoń na ramieniu Buna. Ponieważ każdy człowiek, który jest gotów poświęcić swoją przyszłość dla życia obcego, może być zaufany również w kwestii naszej przyszłości. Pozostali jeźdźcy zaczęli się niespokojnie poruszać, a Boone zdał sobie sprawę, że rozmowa zbliża się ku końcowi. Coś go jednak dręczyło. Wydawało mi się to zbyt piękne, aby mogło być prawdziwe. Gdzie jest haczyk? Zapytał. Uśmiech wodza nieco zbladł. Jutro musisz
Plemieniu byli zadowoleni z decyzji ojca, by zaufać białemu farmerowi.
Jakiego rodzaju test? Spytał Boone, czując się nagle zdenerwowany. Wódz Dakotów wskazał na wschodni horyzont, gdzie niewielka chmura pyłu wskazywała na zbliżających się podróżnych. Za godzinę przyjedzie tu wagon. Brakuje im wody i potrzebują wypasu dla swoich zwierząt. To pierwsza okazja, aby udowodnić, że potrafi się uczciwie prowadzić negocjacje. Boone zmrużył oczy, wpatrując się w zbliżającą się chmurę pyłu. Wydaje się to dość proste. Być może, odparł wódz, ale ci konkretni podróżni zostali oszukani przez inne stacje kolejowe. Są podejrzliwi i źli. Niektórzy mogą być wrogo nastawieni do obecności Apaczów na terenie posiadłości. Nalni odezwał się po raz pierwszy. Jego angielski akcent, ale wyraźnie. Mój ojciec wierzy, że będziesz traktował wszystkich ludzi z szacunkiem. Wierzę, że biali mężczyźni troszczą się tylko o zyski białych. Wyzwanie w jego głosie było niewątpliwe. Boone zdał sobie sprawę, że nie chodzi tylko o udowodnienie, że potrafi prowadzić stację przewoźną. Chodziło o udowodnienie, że potrafi wypełnić lukę między dwoma światami, które nie miały powodu, by sobie ufać. To nie wszystko, ciągnął wódz Dakota. Przewodnikiem wagonu jest Clayton Wells. Ma reputację wszczynania kłopotów z plemionami Apaczów. Jeśli nas rozpozna lub zda sobie sprawę, że z nami pracujesz, może próbować obrócić innych podróżnych przeciwko tobie. Boone poczuł, jak ściska go żołądek. Clayton Wells był znany na całym terytorium jako indiański wojownik, który brał udział w
Wszystkiego. Była jednak jedna rzecz, nad którą do tej pory nie brał pod uwagę. Co by było, gdyby Clayton Wells rozpoznał wodza Dakotę i Nalni S H? Co by było, gdyby ten test przerodził się w coś znacznie bardziej niebezpiecznego niż zwykła transakcja biznesowa? Wagon zatrzymał się około pięćdziesięciu jardów od domu Boone'a i od razu wyczuł napięcie wśród podróżnych. Pokryte kurzem rodziny wyglądały z pokrytych płótnem wozów, a na ich twarzach malował się ciężar ciężkiej podróży i kurczące się zapasy. Najbardziej niepokojący był mężczyzna, który jechał na przedzie pociągu. Clayton Wells siedział na koniu jak dowódca wojskowy, badając terytorium wroga. Wells był szczupłym, wyblakłym mężczyzną o zimnych, szarych oczach i reputacji gwałtownika, która towarzyszyła mu gdziekolwiek się pojawił. Gdy jego wzrok przesunął się po posiadłości Boone'a i spoczął na wodzu Dakocie i Nalni S H, jego ręka instynktownie przesunęła się w stronę rewolweru na biodrze. Dzień popołudniowy! Zawołał Boone, idąc naprzód z widocznymi i pustymi rękami. Nazywam się Boone Carter. To jest moje rancho. Wells zsiadł z konia, ale trzymał się na dystans.
Clayton Wells, przewodnik po szlakach. Ci ludzie potrzebują wody i pastwisk dla swojego stada, ale najpierw muszę wiedzieć, dlaczego zabawiasz dzikusów na swojej posiadłości. Obelga uderzyła w powietrze jak uderzenie i Boone poczuł, jak zaciska mu się szczęka. Za Wellsem kilka rodzin wysiadło ze swoich pojazdów, wyraźnie wyczerpane i zdesperowane, by skorzystać z usług, które mógłby zapewnić Boone.
Przemówił po raz pierwszy. Oferujemy tylko to, co dobre. Nasza kukurydza, kabaczek i suszona dziczyzna bezpiecznie nakarmiły wielu podróżnych. Wells zbliżył się do Boone'a, zniżając głos do groźnego szeptu. Popełniasz błąd, Carter. Rozejdzie się wieść, że to miejsce służy interesom Indian. Żaden szanujący się pociąg wagonowy już się tu nie zatrzyma. Boone spojrzał mu w oczy, nie drgnąwszy szerzej. W takim razie chyba będę służył tym niegodnym zaufania. Mogło dojść do eskalacji konfrontacji, ale kobieta z dzieckiem podeszła do studni, którą tego ranka wódz Dakota pomógł Boone'owi zlokalizować. Korzystając z przygotowanego przez nich wiadra i liny, nabrała czystej, zimnej wody i uważnie jej skosztowała. Jest dobrze, zawołała do pozostałych. Lepsze niż wszystko, co mieliśmy od czasu wyjazdu z Kansas. W ciągu kilku minut, pomimo ciągłych protestów Wellsa, większość rodzin płaciła za wodę i prawo do wypasu. Kilku z nich zwróciło się do Nalniego, aby sprawdzić, jakie zapasy żywności jego rodzina przywiozła na handel. Wells obserwował, jak jego autorytet ulega erozji z każdą transakcją. W końcu wsiadł na konia i pojechał z powrotem w stronę tymczasowego obozu karawanu. To jeszcze nie koniec, Carter, zawołał. Pożałujesz, że opowiedziałeś się po którejś ze stron. Gdy facet zniknął wśród wozów, wódz Dakota przesunął się, by stanąć obok Boone'a. Zdałeś pierwszy test, powiedział cicho. Ale Wells ma rację co do jednego, to jeszcze nie koniec. Do wieczora Boone zarobił w ciągu jednego dnia więcej pieniędzy niż w ciągu poprzednich trzech miesięcy. Czternaście rodzin.
Odległość mówienia.
Ci panowie mają pewne obawy co do pańskich praktyk biznesowych. Największy z trzech mężczyzn zrobił krok naprzód. Jego broda była rozczochrana, a ubranie nosiło plamy po kimś, kto więcej czasu spędzał w salonach niż na legalnej pracy. Nazywam się Berg. Mówię w imieniu kilku rodzin w tym pociągu i nie podoba nam się, że jesteśmy zmuszani do robienia interesów z Redskins. Nikt cię do niczego nie zmuszał, odparł spokojnie Boone. Potrzebowaliście wody i zapasów. Dostarczyliśmy je po uczciwych cenach. Uczciwe ceny splamione dzikimi rękami, zadrwił Berg. Żądamy zwrotu pieniędzy i chcemy, żeby ci Indianie opuścili pańską własność.
Nalni S H spięł się obok Boone'a. Jego ręka powędrowała w stronę noża przy pasie, ale Boone położył na nim krępującą dłoń. Sprawa załatwiona, rzekł stanowczo Boone. Dostałeś to, za co zapłaciłeś. Jeśli nie podoba ci się sposób, w jaki prowadzę swoje rancho, możesz znaleźć wodę i wypasać się gdzie indziej. Wells uśmiechnął się chłodno. Widzisz? Na tym polega problem. Przez pięćdziesiąt mil nie ma nigdzie indziej. Trzymasz tych ludzi w pułapce i wykorzystujesz to, aby narzucić im swój kochający Indian program. Jedynym celem jest tu przetrwanie, odparł Boone. Moje i ich. Berg groźnie potrzaskał knykciami. Może potrzebujesz trochę perswazji, żeby dostrzec rozsądek. Zagrożenie wisiało w powietrzu jak dym z lufy pistoletu. Boone zdawał sobie sprawę, że ta konfrontacja może łatwo przerodzić.
Berg? Głos należał do Samuela Hendersona, starszego mężczyzny, którego Boone zauważył, prowadząc jedną z większych grup rodzinnych. Henderson postąpił naprzód z pewnością siebie, kogoś, kto przywykł do władzy.
Słuchałem twoich skarg i muszę powiedzieć, że nie trzymają kupy. Berg odwrócił się w stronę Hendersona z grymasem. Trzymaj się od tego z daleka, staruszku. To cię nie dotyczy. To dotyczy nas wszystkich, odparł stanowczo Henderson. Prowadzę pociągi wagonowe od piętnastu lat i wiem, co to jest jakość usług, gdy tylko ją widzę. Pan Carter dostarczył dokładnie to, co obiecał, po cenach, które reklamował. Fakt, że jego partnerem biznesowym jest Apache, nie wpływa na jakość wody ani mięsa. Wells próbował mu przerwać, ale Henderson podniósł rękę. Jeszcze nie skończyłem. Berg, twierdzisz, że mówisz w imieniu kilku rodzin, ale ja rozmawiałem z tymi samymi rodzinami. Większość z nich jest wdzięczna za zaopatrzenie i sprawiedliwe traktowanie, z jakim się dzisiaj spotkali. Jakby na potwierdzenie swoich racji z obozu zaczęły wychodzić kolejne rodziny. Młody ojciec, niosąc wiadro z wodą, skinął z szacunkiem głową Boone'owi. Starsza kobieta uśmiechnęła się do Nalni S H i wskazała na kukurydzę, którą od niego kupiła, wykonując gesty, które świadczyły o jej zadowoleniu z jakości. Widzi pan, ciągnął Henderson, większość tego pociągu popiera praktyki biznesowe pana Cartera.
Jeśli masz z tym problem, możesz znaleźć własne źródło wody. Twarz Berka poczerwieniała ze złości, ale dostrzegł, że opinia publiczna obróciła się.
Dzieliły się posiłkami, które zawierały kukurydzę Apaczów i suszone mięso. A kilku podróżnych podeszło do Nalni Sze, aby zadać pytania dotyczące okolicy i szlaków handlowych. Obserwując tę scenę ze swojego ganku, Boone zdał sobie sprawę, że coś się głęboko zmieniło. Dwadzieścia cztery godziny temu był nieudanym rancherem, który planował porzucić swoje marzenia. Teraz był odnoszącym sukcesy biznesmenem z dobrze prosperującym partnerstwem i przyszłością pełną możliwości. Twój ojciec miał rację, powiedział do Nalniszy. Wszystko się zmieniło. To dopiero początek, odparł Nalniszy. Jutro zaczynamy budować coś, co będzie trwałe. Sześć miesięcy później Boone Carter stał w miejscu, gdzie kiedyś znajdował się jego wyschnięty staw i obserwował, jak czysta woda wypływa ze źródła, które wódz Dakota odkrył pierwszej nocy. Przemiana wydawała się niemożliwa nawet dla niego. Tam, gdzie kiedyś śmierć i klęska pochłonęły jego ziemię, teraz życie rozkwitało w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażał. Bawola trawa zakorzeniła się ponad jego najśmielsze oczekiwania, tworząc pastwiska tak bogate, że jego bydło rozmnożyło się z dwunastu sztuk do ponad sześćdziesięciu. Stacja działała na pełnych obrotach przez większość dni, a pociągi wagonowe planowały postoje z tygodniowym wyprzedzeniem na podstawie zaleceń, które rozprzestrzeniały się na każdym głównym szlaku na terytorium. Ale prawdziwą miarą zmian nie były liczby czy zyski. Było to w relacjach, które wyrosły z jednego aktu współczucia. Boone usłyszał znajomy ten
Banknot dolarowy, który przyjął tego dnia. To należy do ciebie. Handel nigdy nie był równy. Boone spojrzał na zużyty papier, a potem z powrotem na kwitnące ranczo wokół nich. Zatrzymaj go, odparł stanowczo. Dziesięć dolarów kupił mi więcej, niż kiedykolwiek marzyłem. Wódz Dakota skinął głową z aprobatą. Widzisz, niektóre inwestycje przynoszą zwroty, których nie można zmierzyć w złocie. Gdy popołudnie przerodziło się w wieczór, przybyli kolejni członkowie plemienia z towarami na jutrzejszy pociąg z wozami. Rodziny z obu społeczności pracowały razem, przygotowując się na kolejny dzień owocnego handlu. Dzieci bawiły się w pobliżu strumienia, który teraz płynął przez cały rok, a starsi Apacze dzielili się historiami z ciekawskimi podróżnikami, którzy zdecydowali się przedłużyć swój pobyt. Obserwując to wszystko, Boone rozmyślał o chwili, która zmieniła wszystko. Umierające ranczo, ranna dziewczyna i wybór, który przeczył wszelkim regułom przetrwania na pograniczu.
Porzucił konia, ostatnią nadzieję na ucieczkę, dla życia obcego człowieka. W zamian zyskał rodzinę, cel i przyszłość, która wykraczała poza wszystko, co mógł sobie zaplanować. Nieudany rancher odszedł na zawsze, zastąpiony przez człowieka, który rozumiał, że prawdziwe bogactwo bierze się z budowania mostów między światami, które potrzebują siebie nawzajem bardziej, niż zdają sobie z tego sprawę. Jeśli podobała Ci się ta historia, kliknij teraz film na ekranie, aby obejrzeć kolejną, niezapomnianą opowieść, w której przeznaczenie i odwaga zderzają się w sposób,